Majki, nie zrobię tego, to zbyt niebezpieczne, powiedziałem, tupiąc nogą w cienką warstwę śniegu pokrywającą zmarznięty lód pod nami. Ach, przestań być takim mięczakiem, nic nam nie będzie, oznajmił, ciągnąc mnie za ramię. Nie, nie, Majki, przestań! Krzyknąłem i dramatycznie upadłem na ziemię. Wiedziałem, że nie będzie próbował dalej ciągnąć mojego ciężaru. W porządku, jeśli nie pójdziesz ze mną, będę musiał zrobić to sam. Puścił mnie i powlókł się głębiej na lód. Serce waliło mi jak młot pneumatyczny w mojej maleńkiej piersi. Majki, proszę, stanie ci się krzywda. Płakałem, a łzy zaczęły zamazywać mi obraz. Caleb, zamknij się, próbuję się skoncentrować. Odparował, obliczając każdy krok z precyzją, której mój sześcioletni umysł nie był w stanie pojąć. Wstrzymałem oddech, z niepokojem oczekując tragedii, której się obawiałem. Majki nadal sunął po zamarzniętym jeziorze, nieświadomy niebezpieczeństwa, w jakim się znajdował. Kilka pełnych napięcia sekund później był już w połowie drogi. Widzisz, Caleb, zachowywałeś się jak totalny dzieciak bez żadnego Wtedy usłyszałem dźwięk pękającego lodu. Pod stopami Majkiego wybuchło potężne pęknięcie, tworząc pajęczą sieć na szklanej powierzchni, na której stał. Twarz mojego brata straciła kolor, gdy konsekwencja jego błędu spadła na niego jak tona cegieł. Lód zatrzeszczał pod jego ciężarem. Majki nie miał zbyt wiele czasu. Nie ruszaj się, idę po dziadka, powiedziałem, modląc się, abym zdążył wrócić na czas. Pospiesz się, proszę, powiedział Majki przez zaciśnięte zęby, a jego orzechowe oczy błagały mnie, żebym dotrzymał słowa. Pobiegłem w stronę domu. To było zaledwie kilka metrów dalej. Mógłbym to zrobić szybciej, gdybym... Pluśnięcie. Cienka warstwa lodu oddzielająca mojego brata od lodowatej wody poniżej ustąpiła, pogrążając go w zimowej głębinie. Pomocy, pomocy! Zawył, miotając się dziko, gdy pobiegłem do domu. Biegłem tak szybko, jak tylko pozwalały mi na to moje małe nóżki. Zanim dotarłem do środka, sapałem i wygadywałem bzdury.
Dziadek, Majki, lód, ściąć, tonę! Zawołałem, wskazując okno i jezioro, gdzie mój brat wymachiwał rękami, desperacko próbując uciec z zamarzniętego więzienia. Dziadek natychmiast zrozumiał. Zerwał się z fotela i pobiegł do szopy. Wrócił chwilę później z długą liną. Przebiegł obok mnie, biegnąc szybciej niż sądziłem, że jest w stanie zrobić to mężczyzna w jego wieku. Kiedy dotarliśmy do mojego brata, on wciąż się miotał, usiłując utrzymać głowę nad wodą. Majki, czy nadal czujesz swoje palce? Dziadek krzyknął. Jego obecność nieco uspokoiła mojego brata, gdy jego konwulsyjne, nieregularne ruchy zaczęły słabnąć. Tak, powiedział Majki, szczękając zębami. Dobrze, musisz wziąć tę linę i zawiązać ją wokół siebie. Wyciągnę cię na zewnątrz. Majki skinął głową, gdy dziadek wrzucił linę do lodowatej wody obok niego. Pospiesznie zawiązał węzeł wokół tułowia. Trzymaj się mocno, chłopcze. Gdy dziadek już zaczynał się zapierać, Majki nagle zniknął w mrocznej głębinie. Lina była wciągana do wody z zawrotną szybkością. Zwróciłem mój wzrok w kierunku dziadka. Wyraz strachu zakorzenionego w jego twarzy był takim, którego, mam nadzieję, nigdy więcej nie być świadkiem. Lina nadal znikała, aż zacisnęła się w uścisku dziadka. Przygotował się na uderzenie i trzymał mocno, gdy tajemnicza siła wciągnęła go kilka metrów bliżej wody. Moje serce biło jak szalone, a strach przenikał mnie do kości, gdy się poślizgnął. Dziadek pociągnął linę, zbierając całą siłę pozostałą w jego zmęczonych mięśniach. W końcu zaczął robić postępy. Centymetr po centymetrze dziadek wygrywał bitwę. A potem nagle lina się zluzowała i dziadek upadł na plecy. Coś dużego wyskoczyło z dziury, upadło na lód i ruszyło w naszą stronę. To był Majki. Jego twarz była sina i nie oddychał. Dziadek ciągnął go przez resztę drogi. Rozpoczął resuscytację krążeniowo-oddechową. Położył brata na solidnym, pokrytym śniegiem podłożu i zaczął uciskać klatkę piersiową. Krew dudniła mi w uszach, a łzy zaczęły spływać po różowych policzkach. Byłem pewien, że Majki nie żyje. Po kilkudziesięciu uciśnięciach klatki piersiowej mój brat odkaszlnął wodę, powracając do życia, gorączkowo łapiąc powietrze.
Stopniowo kolor zaczął wracać na jego twarz. Odetchnąłem z ulgą i zarzuciłem ramiona na jego mokre ciało. Nigdy więcej tego nie rób. Myślałem, że umarłeś. Łkałem, ściskając go mocno jak w imadle. Nie odwzajemnił mojego uścisku. Majki? To, co zobaczyłem, gdy się odsunąłem, zmroziło mnie do głębi. Mój brat siedział bez ruchu, wpatrując się we mnie szeroko otwartymi, pustymi oczami. Nawet nie drgnął z zimna. Jego martwa, pozbawiona emocji twarz wywołała we mnie panikę. Co się z nim dzieje, dziadku? Nie wiem, powiedział, zabierając Majka do wózka. Ale musimy go zabrać do środka. Kiedy już wejdziemy, złap za telefon i zadzwoń pod numer 911, dobrze? Skinąłem głową, podążając za nim. Sanitariusze przybyli wkrótce po moim wezwaniu. W drodze do szpitala leczyli Majkiego z łagodnej hipotermii. Musieli go zabrać do szpitala, by upewnić się, że pobyt pod wodą nie spowodował trwałych uszkodzeń jego mózgu. Przez całą drogę na pogotowie byłem kłębkiem nerwów. Dziadek pojechał z Majkim karetką, a ja z babcią osobno. Zapewniała mnie najlepiej jak umiała, że wszystko będzie dobrze, ale niewiele to dało. W moim umyśle panował chaos myśli i emocji. Dlaczego po prostu mnie nie wysłuchał? Co on sobie myślał? Co go wciągnęło na tak długo i to, które naprawdę utkwiło mi w pamięci. Czy to była moja wina? Powinienem był bardziej się postarać, aby go zatrzymać. Poczucie winy gryzło mnie niczym piranie pożerające kawałek mięsa. Tak naprawdę nie byłem winny, prawda? Kiedy wjechaliśmy na parking, próbowałem wcisnąć tę myśl do najgłębszej szufladki w mózgu. Zarejestrowaliśmy się w recepcji. Kilka żmudnych minut później ponownie spotkaliśmy się z Majkim i z dziadkiem. Mój brat nie patrzył na nic szczególnego. Jego szkliste oczy wpatrywały się w pustą kremową ścianę. Niepewnie podszedłem do niego. Powoli sięgnąłem w jego stronę, a przerażenie przeszyło moją klatkę piersiową jak nóż rzeźniczy. Pot zebrał się nad moimi brwiami, gdy opuszki palców dotknęły jego ramienia. Majki nagle rzucił się na mnie, chwytając mój nadgarstek z siłą, jakiej nie powinien posiadać żaden dziewięciolatek. Zamarłem z szoku. Uścisk Majkiego był lodowaty, paląc moją skórę swoim dotykiem.
I te oczy, jego źrenice wwiercały się prosto w moje. Odrażająca nienawiść, jaka za nimi się kryła, sprawiła, że ciarki przeszły mi po plecach. Utknąłem tam, nie mogłem się ruszyć, nie mogłem krzyczeć. Nie mogłem nawet zwrócić się o pomoc do dziadków. Świat się rozpłynął, pozostawiając nas samych w przyprawiającym o mdłości pojedynku na spojrzenia. Caleb? Calebie? Do rzeczywistości przywrócił mnie zmartwiony głos dziadka. Lekko potrząsnął moimi ramionami. A przepraszam, dziadku. Musisz się przesunąć, kolego. Doktor Kent musi przeprowadzić kilka badań. Pokiwałem głową i przesunąłem się, dołączając do babci. Spojrzałem na brata, unikając jego wzroku. Wrócił do skupiania się na niczym i wpatrywania się prosto przed siebie, w tę niepozorną, niczym nie wyróżniającą się ścianę. Po zbadaniu mojego brata lekarz do nas wrócił. Jego reakcje fizyczne wydają się całkiem normalne. Niepokoi mnie jednak to, że nie mówi i nie reaguje na bodźce. Mogą być jakieś trwałe uszkodzenia, ale dla pewności będziemy musieli wykonać tomografię komputerową. Moi dziadkowie ponuro zamknęli oczy. Dziadek skinął głową. Dobrze, zróbcie to. Majki musiał pozostać na ostrym dyżurze do wczesnych godzin porannych. Przez cały ten czas nie odezwał się ani słowem. Personel medyczny przeprowadził na nim niezliczoną ilość różnych badań, które najwyraźniej doprowadziły do tego samego wniosku. Z moim bratem wszystko jest w porządku. Nie stwierdzając niczego niezwykłego, mój brat został zwolniony. Doktor Kent poinstruował dziadka, aby zabrał go do lekarza pierwszego kontaktu, jeśli dziwne zachowanie będzie się powtarzać, i wyjaśnił, że nic innego nie może zrobić. Podziękowaliśmy mu. Wyszliśmy zmęczeni i sfrustrowani brakiem jakichkolwiek rezultatów. W końcu wróciliśmy do domu o 4:00 rano, przysypiając. Cóż, wszyscy oprócz mojego brata. Ten sam wyraz rybich oczu zdobił jego twarz. Wzdrygnąłem się od samego patrzenia na niego. Byłem prawie zawiedziony, gdy lekarze niczego nie znaleźli. Gdyby było inaczej, przynajmniej wiedzielibyśmy, dlaczego zachowywał się w taki sposób. Zamiast tego nie otrzymaliśmy żadnych wyjaśnień, żadnych oznak poprawy ani odpowiedzi. Odleciałem momentalnie w chwili, gdy moja głowa uderzyła w poduszkę. Mój oszołomiony snem mózg pracował na najwyższych obrotach przez cały wieczór i czułem się mocno wypruty.
Kiedy drzwi się zamknęły, a mój wzrok przyzwyczaił się do ciemności, zobaczyłem, jak mój brat leżał w pozycji embrionalnej twarzą do ściany. Myśl, że rzeczywiście mógł zaznać tak potrzebnego snu, pocieszyła mnie i udało mi się zasnąć. Obudziłem się gwałtownie w środku nocy. Serce biło mi jak szalone, a piżama przesiąknęła mi potem. Moje oczy gorączkowo latały z boku na bok, przyzwyczajając się do ciemności. Próbowałem podnieść rękę, ale zamarłem. Nie mogłem poruszyć ani jednym mięśniem. Spanikowałem. Próbowałem kopać, machać rękami, krzyczeć, cokolwiek. Ale to wszystko było daremne. Nie było co do tego wątpliwości. Miałem paraliż senny. Właśnie wtedy, gdy pomyślałem, że powinienem zamknąć oczy i spróbować przysnąć, usłyszałem to. Odgłosy szurania dochodzące z drugiego końca pokoju. Moja krew zamieniła się w lód i zwolniłem oddech, uważnie nasłuchując. Czekałem, a mój umysł szalał od możliwości. A potem usłyszałem to jeszcze raz, ale tym razem było bliżej, o wiele bliżej. Łzy zebrały się w kącikach moich oczu, gdy przeszył mnie strach. Powoli w moim polu widzenia zaczął pojawiać się jakiś kształt, humanoidalny kształt. Twarz brata stopniowo pojawiała się w polu widzenia. Był oddalony jakieś kilka centymetrów ode mnie, a jego szerokie, nieruchome oczy wpatrywały się łapczywie w moją nieruchomą postać. Poczułem jego gorący, śmierdzący oddech unoszący się w moich nozdrzach, gdy powstrzymywałem się od zwymiotowania. Pozostał tak przez czas, który wydawał mi się wiecznością. Nieruchomy i niezachwiany, a jego zimne, martwe oczy wwiercały się w moją psychikę i zakorzeniały się w moich koszmarach. Nie wiadomo kiedy Majki zaczął się przybliżać, aż znalazł się bezpośrednio obok mojego ucha. To, co wyszeptał, do dziś wywołuje u mnie dreszcze. Proszę, pomóż mi, to chce mojej duszy. Następnie Majki zniknął z pola widzenia i pobiegł z powrotem do łóżka. Serce biło mi tak mocno, że myślałem, iż w każdej chwili może wyskoczyć z piersi. Co to było do cholery? Leżałem w cichej histerii, podczas gdy mój wciąż rozwijający się mózg usiłował pojąć to, co właśnie zobaczyłem. Jakimś cudem uspokoiłem się na tyle, że zapadłem w niespokojny sen. Obudziłem się rano z hiperwentylacją. Myślę, że coś opętało mojego brata i obawiam się, że w następnej kolejności będzie chciało opętać i mnie.
Część druga. Mój wzrok natychmiast powędrował do łóżka po drugiej stronie pokoju. Brat leżał zwrócony twarzą do ściany w tej samej pozycji, którą przybrał poprzedniego wieczoru. Zeszłej nocy... Czy to wszystko było koszmarem? Nie chciałem się tego dowiedzieć. Chciałem tylko zachować jak największy dystans między sobą a moim bratem. Pomaszerowałem do kuchni, przecierając ze zmęczeniem oczy. Moje nozdrza przywitał kuszący aromat jajek i bekonu. Praktycznie podpłynąłem do stołu, gdzie siedział dziadek, czytając gazetę i popijając poranną kawę. Jak się spało, dzieciaku? Zapytał, czochrając moje włosy. Dobrze. Skłamałem, mając nadzieję, że nie wykryję oszustwa zanieczyszczającego moje oświadczenia. Choć to było głupie, nie chciałem, żeby dziadek pomyślał, że się boję, że jestem tchórzem przez to, że mam zły sen. Jak chcesz, żebym przyrządziła jajka, Caleb? Zapytała babcia, przekrzykując apetyczny dźwięk skwierczącego tłuszczu z bekonu. Jajecznicę, proszę. Już się robi. Mam nadzieję, że twój brat czuje się... Dziadek zrobił pauzę w połowie zdania. Dreszcz przebiegł mi po plecach, gdy atmosfera w pomieszczeniu uległa zmianie. Wszyscy skierowaliśmy swoją uwagę na drzwi. Majki stał nieruchomo jak posąg. Oczy robala przyklejone do jego twarzy były teraz przekrwione i oszpecone wybrzuszonymi pajęczymi żyłami. Patrzył prosto na mnie. Cały strach z poprzedniej nocy powrócił zwiększony dziesięciokrotnie, gdy szybko odwróciłem wzrok. Hej, kolego, chcesz śniadanie? Zapytał dziadek, namawiając go, żeby do nas dołączył. Brak odpowiedzi. Majki nie mógł oderwać ode mnie wzroku. Nie wiedziałem, co robić. Siedzieliśmy w pełnej napięcia ciszy, czekając, aż coś się wydarzy. Okej, Mike, usiądźmy przy stole, powiedział dziadek, pospiesznie popychając go na krzesło. Jego nogi poruszyły się, ale wzrok pozostał utkwiony we mnie. Przełknąłem ślinę, a w gardle pojawiła się sucha gula. Nagle nie byłem już taki głodny. Muszę do łazienki, powiedziałem, ewakuując się ze swojego miejsca. Pospiesz się, twoje jajka wystygną, powiedziała babcia. Przygnębiony skinąłem głową i pomaszerowałem do łazienki, zamykając się w środku. Musiałem uciec od Majkiego, ale jak? Sformułowałem fabułę, ostatecznie decydując się na zabawę z bratem w pokręconą wersję gry w chowanego.
Nigdy nie byłem zbyt kreatywnym dzieckiem i było to najlepsze rozwiązanie, na jakie mógł wysilić się mój śpiący mózg. Wymknąłem się z łazienki i wróciłem do rodziny. Puste spojrzenie brata padło bezpośrednio na mnie, gdy tylko wszedłem do kuchni. Dziękuję za śniadanie, babciu, jednak tak naprawdę nie jestem zbyt głodny. Może mogłabyś to dać mojemu bratu? Niepokój pojawił się na jej twarzy, powodując, że poczucie winy przeszyło mnie jak błyskawica. Co się stało, kochanie? Nie czujesz się dobrze? Przyjdź, dołącz do nas przy stole. Agnes, daj chłopcu spokój, powiedział dziadek, rzucając mi porozumiewawcze spojrzenie. Zje, kiedy będzie gotowe. Bezgłośnie podziękowałem, na co babcia zgodziła się. Okej, ale jedzenie będzie, jeśli zmienisz zdanie. Pobiegłem do swojego pokoju, desperacko próbując uciec przed wzrokiem brata. Ukryłem się tam, dopóki się nie pojawił, z poważnym wyrazem twarzy, który wyżerał moją świadomość. Pobiegłem i stamtąd, zatrzaskując drzwi od babci i dziadka i wślizgując się pod ich łóżko. Słyszałem jego kroki na korytarzu, powoli podążające za mną. Zajęło mu to trochę czasu, ale w końcu mnie znalazł. Te puste oczy sprawiły, że przez moje ciało przeszedł dreszcz. Znowu rzuciłem się w nowe miejsca. Podobnie minęła reszta dnia. Skłamałbym, gdybym powiedział, że nie było to ani trochę ekscytujące. To było jak ciągła zabawa w kotka i myszkę. Gdy zapadł zmrok, byłem wyczerpany. Godziny ukrywania się przed bratem naprawdę dały mi się we znaki. Byłem gotowy wybrać się w podróż do krainy snów i choć na chwilę zapomnieć o dziwnym zachowaniu Majkiego. Dobranoc, chłopcy, śpijcie dobrze. Dobranoc, babciu, powiedziałem, przekręcając się na bok i natychmiast zasypiając, a Majki przez cały czas na mnie patrzył. Obudziłem się, czując lodowate uczucie na policzku. Wiatr. Byłem na zewnątrz. Dlaczego byłem na zewnątrz? Powoli otworzyłem oczy, a panika przeszyła moją klatkę piersiową niczym włócznia, gdy zdałem sobie sprawę, gdzie jestem. Spotkał mnie widok gwiazd i męczący dźwięk przeciągania. To był mój dźwięk. To ja. Ciągnięto mnie po śniegu. Zacząłem się wiercić, walcząc, by uwolnić się od tego, co mnie chwyciło. Starannie przekręciłem się na brzuch i winowajca został ujawniony. To był Majki i zabierał mnie nad jezioro.
Rzucałem się i drżałem w jego uścisku, walcząc zębami i paznokciami, żeby się uwolnić, ale bezskutecznie. Majki, czy cokolwiek, co przejęło kontrolę nad jego ciałem, było zbyt silne. Ciągnął mnie za koszulę, bez wysiłku przyciągając coraz bliżej do brzegu wodę. Moja koszula to było moje zbawienie. Zsunąłem ją, gdy dotarliśmy do lodu pokrywającego powierzchnię jeziora. Brat szedł naprzód bez opamiętania, jakby nie zauważył nagłego braku ciężaru w swoim uścisku. Patrzyłem, a łzy groziły spłynięciem mi po policzkach, kiedy Majki beztrosko szedł na środek jeziora. Każdy lekkomyślny krok brzmiał jak spadający meteoryt. Gdy dotarł do celu jakimś cudem bez szwanku, zwrócił się do mnie. Te martwe, wyłupiaste oczy połączyły się z moimi i po raz pierwszy od jakiegoś czasu byłem w stanie dostrzec kryjącą się za nimi prawdziwą emocję. Strach. Majki podniósł stopę i mocno ją opuścił, rozbijając lód. Podniósł ją ponownie, przygotowując się do powtórzenia procesu. Lód w miejscu, gdzie noga uderzyła po raz pierwszy, był już kruchy. Jeszcze jedno tupnięcie i koniec. Majki, proszę, nie rób tego! Zapłakałem, błagając cokolwiek, co siedziało na siedzeniu kierowcy w jego ciele. Łza spłynęła po jego policzku, gdy jego stopa upadła, posyłając go do lodowatej wody. Czekałem, mając nadzieję, że zobaczę, jak mój brat kopie, macha lub krzyczy, ale tego nie zrobił. Majki nigdy nie pojawił się z powrotem. Poleciałem szaleńczym pędem do domu, wypłakując oczy i budząc śpiących dziadków. Dziadek wrócił nad jezioro z tą samą wiązką liny co poprzednio. Przeszukał wodę latarką, a babcia wezwała pogotowie. Mojego brata nigdy nie odnaleziono. Tamtego dnia, 18 lat temu, uznano go za zaginionego. Naprawdę nie mogę się pogodzić z jego zniknięciem. Zgodnie z prawem uznano go za zmarłego, ale wiem, że wciąż gdzieś tam jest. Dlaczego? Otóż co roku jadę w 8-godzinną podróż do dziadków. Zimą wracam nad jezioro nocą, wolny od ciekawskich spojrzeń. Czasem przysięgam, że widzę niebieską, nabrzmiewającą twarz Majkiego, spoglądającą na mnie spod lodu. Jednak teraz zawsze się uśmiecha.
Autor opowiadania Horror Junkie 123. Tłumaczenie i opracowanie Quadrotes. Osoby wspierające powstawanie nowych treści to Kalusia, Syrenka Ladacznica, Alastor, Sebastian Król, Gregorikos, Mateusz Z, Wiktor Walczak, Milky Rainbow, Krzysztof Kozak-Ślęzak, Stary Trześwy, Magiczna Basia, Tommy Lee Jones, Adam Janasek, Mrs. Line 97, Adrian Masłowski, Iguro Obanai, Czarna Polololo, Alexni TV, Polish Sausage, Jurek Ziajko, Azza, XXKK Pitbullix, Maciek D, Magda Grzegorzewicz, Bercik, Kasia Grzybowska, Ragnarok Floki, Lost Soul 82, Żelka, Xerox, Pryzmet, Utar Drejs, Kasia, Ordinary Ozzy, Mateusz Dudek, Gons, Wiktoria Łydka, Łukasz Okunek, Piaskowy Dziadek oraz Marty CQ. Do usłyszenia.